Babcia Miłka zostawiła testament, ale jego autentyczność budzi wątpliwości. Rodzina kwestionuje testament? Co zrobić? Dowiedz się, jak wygląda w praktyce postępowanie o stwierdzenie nabycia spadku i jak skutecznie zakwestionować testament w sądzie. W swoim materiale skupię się na przebiegu postępowania dowodowego oraz na wymogach prawnych, które warto znać. Zapraszam do śledzenia mojego kanału. Sąd w postępowaniu spadkowym ustala, kto dziedziczy, na jakiej podstawie oraz jakie przepisy prawa mają zastosowanie. Czy dziedziczenie odbywa się na podstawie ustawy, czy też testamentu. Testament może być podważany przez osoby, które mają interes prawny w sprawie. Najczęściej są to spadkobiercy ustawowi, czyli osoby, które dziedziczyłyby po zmarłym z ustawy. Zakładam, że jesteście ciekawi, jakie są najczęstsze powody podważania testamentu. To, że testament został sporządzony przez osobę, która nie była świadoma swoich działań, na przykład ze względu na chorobę psychiczną, brak możliwości komunikacji. To, że doszło do wpływu na wolę spadkodawcy, na przykład wskutek groźby lub przymusu. To, że testament nie spełnia wymogów formalnych, na przykład w przypadku testamentu własnoręcznego nie został on napisany w całości ręcznie, podpisany i opatrzony datą. Podejrzenia, że dokument nie pochodzi od spadkodawcy, że został sfałszowany. Przejdźmy teraz do postępowania dowodowego. Jak ono przebiega, gdy mamy wątpliwości co do ważności testamentu. Gdy listonosz doręcza nam wniosek o stwierdzenie nabycia spadku z testamentu pozostawionego przez wcześniej wspomnianą babcię Miłkę, mamy co najmniej czternaście dni na zajęcie stanowiska i złożenie konkretnych wniosków dowodowych. Nie ignorujmy tego terminu, bo przeprowadzenie przez sąd dowodów niezgłoszonych przez nas w pierwszym piśmie może na dalszym etapie postępowania być znacznie utrudnione, a czasami nawet niemożliwe. Aby nasze twierdzenia miały szansę powodzenia i nie stanowiły wyłącznie polemiki z pismem strony przeciwnej, konieczne jest zawnioskowanie o przeprowadzenie przez sąd stosownych dowodów. Tak na przykład dowodu z dokumentów, czyli z korespondencji e-mail, S M S, mogących wykazać wolę spadkodawcy, intencje rozporządzania majątkiem po śmierci, dokumentacji medycznej przedstawiającej stan zdrowia spadkodawcy w okresie sporządzenia testamentu, dokumentów z podpisem zmarłego celem wykazania autentyczności lub nie podpisu złożonego pod testamentem. Gdy mamy wątpliwości co do testamentu, istotne jest też zawnioskowanie o dowód z opinii biegłych, grafologa. Gdy mamy wątpliwości co do autentyczności podpisu spadkodawcy, psychiatry, psychologa, celem zbadania przez biegłego zdolności spadkodawcy do testowania w momencie sporządzania testamentu. Wnioskujemy również o przeprowadzenie dowodu z zeznań świadków oraz o przesłuchanie stron, na przykład co do okoliczności sporządzenia testamentu, stanu zdrowia psychicznego spadkodawcy.
Można także wnioskować o przesłuchanie notariusza, który sporządził testament, co do stanu zdrowia spadkodawcy, deklarowanych intencji. Na co zwrócić szczególną uwagę? Istotne jest, aby świadków, którzy zeznają w trakcie postępowania o stwierdzenie nabycia spadku, szczególnie przesłuchać co do okresu bliskiego dacie sporządzenia testamentu. Jak wówczas funkcjonował spadkodawca, w jakim był stanie zdrowia psychicznego. W zakresie opinii biegłych należy zwrócić wówczas uwagę, czy biegli wydali ją w oparciu o cały dostępny im materiał dowodowy, czy jedynie o wybiórcze dokumenty, co może spowodować nierzetelność opinii, a nawet jej wadliwość. Co mogłabym doradzić stronom takiego postępowania? Dokładnie przeanalizuj, jakimi dowodami dysponujesz celem wykazania swojego stanowiska. Porozmawiaj z członkami rodziny, znajomymi, poszukaj istotnych dokumentów. Wnioskuj o przeprowadzenie dowodu z opinii biegłych i świadków. Nie ignoruj terminów wyznaczanych przez sąd. Konsultuj się z prawnikiem. Postępowania spadkowe mogą być wielowątkowe. Wsparcie profesjonalisty znacznie ułatwi wykazanie Twojego stanowiska. W postępowaniu o stwierdzenie nabycia spadku, w którym kwestionujemy testament, kluczową rolę odgrywa postępowanie dowodowe, w którym istotne są dokumenty, zeznania świadków i opinie biegłych. Pamiętajmy, że decyzja sądu opiera się na całości zgromadzonych dowodów, dlatego warto dbać o jakość i precyzję. W sądzie nie wystarczy polemika, potrzebujesz konkretnych argumentów i precyzyjnego zgromadzonego materiału dowodowego. Jeżeli ten materiał Cię zainteresował, zachęcam do śledzenia mojego kanału, bowiem będę przekazywać tutaj wiedzę praktyczną, wynikającą z prowadzonych przeze mnie spraw.